Cześć, dzień dobry, tu Stefan Olga 9 Paweł, Mariusz. Witam Was serdecznie w nowym roku, bo dziś jest 6 lutego 2024, godzina 9:25. Ja z przełęczy Snożka udaję się na Lubań z oznaczenia SOTY SP BZ 013.
CQ SOTA, CQ SOTA, CQ Summit on the air. This is Sierra Oscar 9 Papa slash Portable CQ SOTA.
Mijam właśnie wyciąg narciarski, czy tam szczyt Żdar, a ja idę niebieskim szlakiem do góry. Droga jest rozmoczona, ścieżki bardzo błotniste, więc myślę, że trzeba będzie iść jakąś trawą, łąką, żeby się nie utopić. Już mam 1/3 drogi za sobą. Droga zmieniła się w taką ścieżkę ze śniegiem, z lodem. W lesie może mniej jest tego śniegu, więcej lodu. W ścieżce płynie woda. Wszystko się tutaj topi. Temperatura odczuwalna gdzieś tak około 2, może 4 stopni na plusie. Pięknie dzisiaj, pięknie, świeci słoneczko. Obym zdążył, bo jakieś chmury się pojawiają za mną. Obym zdążył, żeby była ładna pogoda. To tymczasem idę dalej. Właśnie pękła magiczna cyfra 1000 metrów nad poziomem morza. Więc robię małą przerwę, żeby zaczerpnąć oddechu, bo płuca nie wyrabiają. Miesiąc czasu ponad temu, jak byłem na Czarcim Wierchu. I to taka była moja przerwa. Cóż, zostało mi 1200, a przepraszam, zostało mi 211 metrów do szczytu, bo Lubań ma 1211 metrów. Cóż, troszeczkę dzisiaj z opóźnieniem, bo nawigacja mnie zrobiła w konia, z tego względu, że zaznaczyłem pineskę, a nawigacja tak i tak poprowadziła mnie do innego miejsca, gdzie straciłem 25 minut w jedną stronę, to można powiedzieć około 50 minut musiałem się wracać <clears throat> do tej przełęczy, gdzie zostawiłem samochód.
Od 900 metrów jest cały czas pokrywa śnieżna. Można powiedzieć, że 100 metrów przewyższenia idę w śniegu. Śnieg jest ubity. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? Gdzieś około 10-15 cm plus minus. Zależy, gdzie tam zawiało i gdzie tam operuje słoneczko i lód się robi. Jak na razie ładna pogoda. Idę niebieskim szlakiem. Zaraz będę włączał się, to znaczy mój szlak będzie się włączać zielony, a później wszystkie kolory tęczy, żółty i czerwony. Cóż, idę dalej. Po 2 godzinach i 10 minutach zdobywam szczyt Lubań, 1211 metrów nad poziomem morza. Więc szczyt zdobyty. Teraz, żeby dopełnić warunków mojej wędrówki, przy okazji zaliczenia szczytu radiowo, muszę zdobyć co najmniej 4 łączności na jakimkolwiek paśmie i na jakiejkolwiek modulacji. No cóż, tu są takie dwie ładne ławeczki. Tutaj się rozłożę radiowo. Może nie będzie wiało, tam jakieś krzaki mnie osłonią od wiatru. No i cóż, za mną ładne widoczki, Tatry widać. No i zabieram się za to, co lubię, to znaczy za krótkofalarstwo. Hej.
CQ SOTA, CQ SOTA. This is Sierra Oscar 9 Papa slash Portable CQ SOTA.
Foxtrot 4, Whiskey Bravo November.
Foxtrot 4 Whiskey Bravo November. Good morning, 59.
Roger, roger, good morning, also 59 90 73.
73. CQ SOTA, CQ SOTA. Sierra Oscar 9 Papa slash Portable CQ SOTA.
Golf Whiskey 0.
Golf Whiskey 0 again.
Yeah, Golf Whiskey 0, Papa, Lima, Papa.
Yeah, yes, Golf Whiskey 0. Papa Lima Papa. Good morning, 59.
Roger, 59, thank you, my buddy, you're 554. 55. Can I just check the call sign? Sugar Oscar 9 Papa Portable.
Yes, Roger, Roger, correct.
Roger, roger, thank you very much, sir. Thank you for the SOTA, 73.
73, CQ SOTA, CQ, CQ SOTA. This is Sierra Oscar 9 Papa slash Portable CQ SOTA.
Oscar November 3 Uniform Alpha.
Oscar November 3 Uniform Alpha 59.
Roger, Roger, you are 5 and 7. Thanks for the SOTA 73. Bye-bye. Mike 4, Charlie Juliet Mike.
Charlie Juliet Mike, Sugar Mike 4, Charlie Juliet Mike, good morning, 59.
Oh, sure, 5, 9, you're 5 and 9 also, 5 and 9.
Thank you. CQ SOTA, CQ, CQ SOTA. This is Sierra Oscar 9 Papa slash Portable CQ SOTA.
Alpha 4, Alpha
CQ SOTA, CQ, CQ SOTA. This is Sierra Oscar 9 Papa slash Portable CQ SOTA.
Echo Alpha 7 Golf Victor.
Echo Alpha 7 Golf Victor. Good morning, 59.
Echo Alpha 7 Golf Victor, good morning. 5 by 2 QRM, 5 by 2 QRM, 73, good morning.
Yes, thank you, 73.
Tak, ja już kończę swoją wędrówkę ze szczytu Lubań. Zrobiłem 45 łączności na 20 metrach, na 10 i na 2 metrach. Na 2 metrach tylko jedną łączność. Reszta była na KF-ie. Warunki no dość takie w miarę. Udało mi się też zrobić jedną stację ze Stanów i dwa szczyty summit to summit. No cóż, godzina 13 z groszem, więc ja schodzę na dół. Kończę już swoją wędrówkę z Lubania, z oznaczenia SOTY SP BZ-013. A dzisiejszy dzień uważam za udany. Jako pierwszy w tym roku szczyt. Zmęczył mnie technicznie, fizycznie. <clears throat> Mogę powiedzieć też, że muszę popracować nad antenami. O coś na 10 metrach antena przestała działać, chodzi o dipol, a już nie miałem siły na to, żeby rozwiesić endfeda. Zresztą endfed też za bardzo się nie stroi na 10 metrach. A chciałem tam dzisiaj popracować, ale no cóż, no nie wyszło. Tyle. Dziękuję łowcom, aktywatorom, oglądającym. Jak zawsze do następnych spotkań. Cześć, do widzenia, 73. Dzięki wielkie za wszystko. Hej.